Lubuskie, nie mylić z lubelskim, Witków i tam jest pan Maciej Boryna, przewodnik. Dzień dobry.
Dzień dobry. Na ziemi szprotawskiej mamy w tej chwili niewielkie zachmurzenie. Termometr wskazuje piętnaście stopni Celsjusza. Jest bezwietrznie. Te malownicze chmurki tylko podkreślają sielski krajobraz Witkowa, słynącego z unikatowego w skali kraju wiejskiego zespołu zamkowego o średniowiecznym rodowodzie. Zachował się w prawie niezmienionym kształcie od czasu jego powstania na przełomie czternastego i piętnastego wieku. Zbudowano go nad malowniczą młynówką na granicy księstw głogowskiego i żagańskiego. Zamek słynie także z unikatowych gotyckich polichromii opiewających etos rycerski. Znaczna część przedmiotów wydobytych w trakcie wykopalisk wskazuje na ich luksusowy charakter i wysoki poziom życia właścicieli zamku. A jednym z nich był Mikołaj de Warnsdorf, pojmany przez rycerstwo polskie podczas bitwy pod Grunwaldem. Za uwolnienie zapłacił sto sześćdziesiąt kop groszy i przyrzekł nie walczyć już więcej po stronie krzyżackiej przeciwko Polsce. A od niedawna dzięki nowym właścicielom wyremontowany zamek można zwiedzać. Jak każda tego typu budowla ma on swoje podziemne przejścia i legendy.
Uwielbiam słuchać takich historii. Drodzy Państwo, kolejne historie w najbliższą sobotę. O Tarnowie będą w lecie z radiem.